Proszę Państwa, dzisiaj mamy historyczną datę, właśnie przed chyba dwoma godzinami nowym papieżem, który przybrał imię Benedykta szesnastego, został wybrany niemiecki kardynał Józef Ratzinger, siedemdziesięcioośmioletni kardynał. Zatem jest oczywiste, że ten pontyfikat, no daj mu Boże jak najdłuższy, ale bardzo długi nie będzie. W każdym razie no, jest mało prawdopodobne, żeby był tak długi jak pontyfikat Jana Pawła drugiego. Ale myślę, że to będzie pontyfikat ważny. Charakterystyczne jest nie, może nawet nie to, jakie imię przybrał sobie nowy papież, ale jakie imię on sobie nie przybrał. Otóż nie przybrał sobie imienia ani Jana, ani Pawła, ani Jana Pawła, co oczywiście nie musi niczego oznaczać, ale może oznaczać pewien sygnał, że no, okres, że tak powiem, entuzjazmu posoborowego się kończy, podobnie jak chyba kończy się okres pokuty Kościoła, tym bardziej, że za czasów Jana Pawła drugiego świat został przeproszony, wszystkie możliwe osoby, narody, no kto tylko chce, został przeproszony za rzeczywiste i urojone przewinienia Kościoła i prawdopodobnie okres pokuty kościelnej powoli dobiega końca. O charakterze tego pontyfikatu no, dowiemy się więcej oczywiście z kazania inaugurującego pontyfikat. Myślę, że wkrótce zostanie ta uroczystość obwieszczona. Natomiast kardynał Ratzinger jeszcze jako bliski współpracownik Jana Pawła drugiego, nawiasem mówiąc, kardynał Rat- Benedykt szesnasty, przepraszam, <laughs> jeszcze nie mogę się do tego przyzwyczaić, był jednym z dwóch kardynałów, których nie mianował Jan Paweł drugi. Kardynał Ratzinger był natomiast przez ostatnie kilkadziesiąt lat, to znaczy o, przez okres pontyfikatu Jana Pawła drugiego prawie cały, był prefektem Kongregacji Doktryny Wiary. Dawniej nazywało się to Święte Oficjum, to, które pilnowało czystości depozytu wiary. I rzeczywiście kardynał Ratzinger zachowywał w, w tych sprawach bardzo konserwatywne stanowisko.
I takim najbardziej spektakularnym wyrazem jego poglądów była niedawna deklaracja Dominus Jezus. To był taki zimny prysznic wylany na gorące głowy rozmaitych salonowych ekumenistów, aż zasyczało z tego zdarzenia. Rozległ się jęk zawodu, niedowierzania i tak dalej. Podobnie zresztą jak i dzisiaj. Oczywiście wszyscy się cieszą, ale już takie pojękiwania słychać. Jeśli chodzi o reakcję w Polsce na ten wybór, no to Gazeta Wyborcza już wcześniej określiła swoje preferencje, przypominając, że kardynał Ratzinger w młodości był członkiem Hitlerjugend, a potem nawet brał udział w obronie przeciwlotniczej, bo tacy chłopcy właśnie tak służyli. Nawet był jeńcem wojennym przez krótki czas, no a potem wstąpił do seminarium duchownego i tak dalej, i tak dalej. Rozumiem, że skrzydło postępowe w Kościele katolickim, w którym znajdują się rozmaici marranowie i członkowie rozmaitych, rozmnożonych ostatnio również w Polsce lóż masońskich, będzie tym wyborem trochę skonfundowane. No i tylko patrzeć, jak podniosą się najpierw nieśmiałe takie, a potem coraz śmielsze głosy domagające się reform w Kościele. Kościół tymczasem, tak jak ja sądzę, nie potrzebuje żadnych reform, natomiast potrzebuje pewnej powrotu rozsądku, powrotu do źródeł, powrotu do korzeni, ponieważ te kwestie, które są przedmiotem troski i zainteresowania takiego nawet gorączkowego reformatorów, obchodzą tak naprawdę albo tylko ich samych, albo tylko ich towarzystwo, albo tylko ich kochanki i żony, oficjalne i nieoficjalne. Takie kwestie jak celibat księży, takie kwestie jak kapłaństwo kobiet są sztucznie rozdymane i w Polsce przynajmniej tak samo sztucznie rozdymane jak konieczność podobno spowodowana rzekomą presją szeregowych katolików przyjmowania Komunii Świętej na rękę. Nic takiego, żadnej takiej presji nie było. Jest to po prostu małpie naśladownictwo tego, co wymyślili sobie jacyś zachodni progresiści.
I po prostu staramy się nadążać za intelektualnymi modami, troszcząc się o to nie, co na ten temat sądzi Pan Jezus, tylko co na ten temat sądzą w Paryżu. A to jest zupełnie co innego. Otóż mam nadzieję na podstawie dotychczasowej działalności kardynała Ratzingera, mam nadzieję, że Benedykt szesnasty po prostu wierzy w Boga, co jest rzadkością wśród dzisiejszych ludzi. Stosunkowo rzadkie jest to. I to jest charakterystyczne, że kiedy toczyły się dyskusje na temat tego, jaki powinien być papież, więc tam mnóstwo warunków mu stawiano, a że powinien ludzi kochać, a właśnie, że powinien być postępowy, że powinien wyjść naprzeciw reformom. Natomiast nikt nie postawił warunku, być może dlatego, że wszyscy uważali go za oczywisty, ale nie jestem o tym tak przekonany głęboko. Nikt nie postawił warunku, żeby papież po prostu wierzył w Boga. Wydaje mi się, że ten papież ten warunek spełnia. No i dzięki temu jestem bardzo zadowolony z tego wyboru. Co jeszcze można powiedzieć? No, niektórzy już powiadają, że tak naprawdę ze śmiercią Jana Pawła drugiego zakończył się wiek dwudziesty i zaczął się wiek dwudziesty pierwszy. Ja się skłaniam do takiego poglądu, przychylam się do takiego poglądu, bo zakończenie wieku nie zawsze... Niektórzy mówią, że wiek dwudziesty się zakończył jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku atakiem na Nowy Jork i Pentagon, ale być może, że to zakończenie takie jest rozmyte w czasie i że śmierć Jana Pawła drugiego była prawdziwym końcem dwudziestego wieku. Oznaczałoby to, że wybór kardynała Ratzingera na papieża, kolejnego dwieście sześćdziesiątego piątego papieża, jest początkiem wieku dwudziestego pierwszego. To oczywiście nie ma żadnego znaczenia, natomiast wydaje mi się, że znaczenie, może większe znaczenie ma coś innego. Razem, wraz ze śmiercią Jana Pawła drugiego definitywnie zakończył się polski karnawał, który się rozpoczął z jego wyborem, wraz z jego wyborem na papieża szesnastego października siedemdziesiątego ósmego roku, a drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku się zakończył. Zakończył się definitywnie. Być może, że wybór kardynała Ratzingera na papieża oznacza początek karnawału niemieckiego. Jestem przekonany, że nowy papież nie ma takich intencji, ale siłą rzeczy jego wybór Oznacza, że jego wybór sprzyja niemieckim ambicjom wejścia w krąg mocarstw światowych, również takiego formalnego wejścia w krąg mocarstw światowych, zostania stałym członkiem Rady Bezpieczeństwa z prawem weta, no i oczywiście sprzyja niemieckiemu przywództwu w Europie ze wszystkimi tego konsekwencjami, również dla naszego państwa i narodu, które jedno i drugie znajdują się w stadium daleko posuniętego rozkładu. Dzisiaj o godzinie piętnastej, dzisiaj to znaczy w środę o godzinie piętnastej trzydzieści, prezes I P N-u profesor Kieres ujawnił, odczytał komunikat, z którego wynikało, że księdzem, który donosił w latach osiemdziesiątych na Jana Pawła drugiego i miał nawet dwa pseudonimy, Hejnał i Dominik, był ojciec Konrad Stanisław CHejmo, ten, który opiekował się polskimi pielgrzymami przybywającymi do Watykanu. Profesor Kieres ostatnio zachował się trochę dziwnie i można by było mieć pewne wątpliwości, czy mówi serio, zwłaszcza że mamy rok wyborczy nie tylko w parlamencie, ale również w przypadku Instytutu Pamięci Narodowej, ale na konferencji prasowej obok profesora Kieresa pojawił się również ojciec Maciej Zięba, prowincjał Zakonu Dominikanów w Polsce. No i on powiedział, że zostały mu udostępnione te materiały, które uznał za przekonujące i porażające. Ojciec CHejmo zaprzecza, nazywa te zarzuty absurdalnymi, chociaż tam twierdzą niektórzy, powołując się na źródła zbliżone do I P N-u, że pobierał kilkakrotnie wynagrodzenie od Służby Bezpieczeństwa. No, wydaje się, że oskarżenia są poważne i jeśli ojciec Zięba rzeczywiście widział, widział to, co widział i powiedział prawdę, a nie ma powodów, żeby w to wątpić, no to będą chyba trudne do podważenia. Ojciec CHejmo, jeśli rzeczywiście donosił, no to donosił w latach osiemdziesiątych. No a kto donosił w latach siedemdziesiątych, kto donosił w latach sześćdziesiątych, kto donosił w latach pięćdziesiątych i w latach czterdziestych, bo jak się dowiedzieliśmy zresztą z ust samego pana profesora Kieresa, donoszenie na księdza Karola Wojtyłę, potem biskupa Karola Wojtyłę, potem wreszcie kardynała Karola Wojtyłę rozpoczęło się już od roku czterdziestego szóstego, kiedy on został wyświęcony na księdza i był wikariuszem w parafii Niegowici.
Przypominam, że biskup, a potem kardynał Wojtyła przez dwadzieścia lat był wykładowcą Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i to w czasie, kiedy było apogeum walki z Kościołem, kiedy Gomułka aresztował nawet puste ramy od obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. W związku z tym jest mało prawdopodobne, żeby w tej sytuacji nie próbował za pomocą Służby Bezpieczeństwa osaczać kardynała biskupa, a potem kardynała Karola Wojtyły, który zresztą w pewnym okresie P R L u był już uważany za wroga numer jeden, już nawet gorszego wroga od prymasa Wyszyńskiego. No, ogromnie jestem ciekaw, kiedy nożyce zaczną się odzywać również w Lublinie, ponieważ w Krakowie już się odezwały. Ksiądz Mieczysław Maliński wprawdzie nie donosił, ale się nie zaciągał, to znaczy palił, ale się nie zaciągał, to znaczy dzielił się ze Służbą Bezpieczeństwa swoimi radościami i przeżyciami z pielgrzymek. No, myślę, że Służba Bezpieczeństwa bardzo chętnie wysłuchiwała takich dzielenia się, a ciekaw jestem, czy te dzielenie się miało jakiś rewanż, czy Służba Bezpieczeństwa jakoś się rewanżowała księdzu Malińskiemu na przykład paszportami za te zwierzenia i tak dalej, i tak dalej, bo no, ja też miałem pewne kontakty ze Służbą Bezpieczeństwa i z tych kontaktów wyniosłem niezachwiane przekonanie, że nie jest ona bezinteresowna, nie była ona bezinteresowna. W związku z tym raczej, raczej no jest prawdopodobieństwo, że te, te relacje, że tak powiem, te sympatie czy, czy kontakty mogły być dwustronne. Ale jak mówię, mniejsza o to, bo to w Krakowie się te nożyce odezwały dosyć szybko, natomiast w Lublinie mil-, wszyscy milczą, chociaż tak niedawno bardzo energicznie wszystkie takie podejrzenia o agenturalność były odpierane. Proszę Państwa, na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę, bo wprawdzie jest to bardzo mało prawdopodobne, głównie z uwagi na obecność ojca Zięby, no i jednak dokumentacja, która podobno jest, Andrzej Paczkowski powiedział, że kilkaset stron liczy, więc rzeczywiście materiał jest obszerny. Ale gdyby się okazało, że to jest jakaś nieprawda albo niecała prawda, to zwracam uwagę, że po fiasku ataku Lecha Wałęsy, wiernego syna Kościoła, na Radio Maryja, po nieudanej, zdaje się, operacji z Janem Kobylańskim, która miała na celu kompromitowanie Radia Maryja, może to być kolejny atak, czy kolejny sposób Kompromitowania, tym bardziej, że ojciec Hejmo nie tylko, że był współpracownikiem Radia Wolna Europa, ale też w swoim czasie był współpracownikiem tej rozgłośni. W związku z tym no, jest to oczywiście słaby tam sposób kompromitowania, bo mój Boże, gdybym ja był naczelnym redaktorem i ojciec, ktoś taki jak ojciec Hejmo chciałby przysyłać mi korespondencję z Watykanu, zwłaszcza kiedy były interesujące i robione barwnym językiem, to bym przystał na to z pocałowaniem ręki. Także, no, zwłaszcza gdybym nie wiedział żadnych takich właśnie kompromitujących szczegółów, także to żadna kompromitacja. Ale no, widać, że nie ustają tutaj, być może, że nie ustają tutaj różne wysiłki, żeby jednak uzyskać panowanie w powietrzu. Tym bardziej, że dzisiaj właśnie się przekonaliśmy, jak zmienne są nastroje polskiej opinii publicznej. Niedawno dwukrotny sondaż pokazywał wyraźną przewagę Prawa i Sprawiedliwości, a dzisiaj już obok mówi, że gdzie tam Prawo i Sprawiedliwość spadło od razu do dwudziestu punktów, podczas kiedy na pierwszym miejscu znowu jest Platforma Obywatelska. Znaczy się U B woli Platformę Obywatelską od Prawa i Sprawiedliwości, nawet woli Ligę Polskich Rodzin od Samoobrony. No coś podobnego, taki, tego się Ben Akiba nie przewidział, prawda? Zmienna natura narodu polskiego wychodzi na jaw. Jeżeli jeszcze by się okazało, że no nie wiem, telewizja nam powie, że najlepszą partią jest Partia Demokratyczna z panem Frasyniukiem jako naturszczykiem, a między innymi dlatego najlepszą, że tam są wszyscy pokrzywdzeni przez Służbę Bezpieczeństwa, tam się znajdują wszyscy tacy <laughs> tego, to oczywiście sympatia narodu polskiego do tej partii od razu może skoczyć do pięćdziesięciu procent, zwłaszcza jeżeli te instytuty badające opinię publiczną zostaną odpowiednio poinstruowane, ku jakiemu wynikowi powinny dążyć i w jaki sposób dobierać próby reprezentatywne. To, proszę Państwa, pokazuje tylko, że naprawdę trzeba już przeciąć pępowinę, jaka łączy nas z P R L-em i zarówno na odcinku duchownym, jak i na odcinku świeckim, ponieważ przez tę pępowinę pompowana jest do krwiobiegu narodowego krew zgangrenowana. I jeżeli nie zdobędziemy się na odwagę przecięcia tej pępowiny, jeżeli się nie uwolnimy od P R L-u, nawet za cenę chirurgicznej operacji, no to na cały, ryzykujemy tym, że cały naród się zgangrenuje. Mam nadzieję, że tego nie dojdzie, że potrafimy odciąć te zgangrenowane części No i zrobić z nimi jakiś porządek, bo jeżeli nie, to rzeczywiście kiepska przyszłość nas czeka. Mówię to przed świętem pierwszego maja, które jest, reprezentuje tradycję okupacyjną w naszej historii. Jest tylko jednym dniem przedzielone od święta Konstytucji trzeciego maja, które reprezentuje w naszej historii tradycję niepodległościową. Obchodzenie w tak krótkim odstępie czasu dwóch świąt o tak odmiennych, o tak odmiennym charakterze rzeczywiście dobrze o naszym narodzie nie świadczy. Więc jeżeli chcemy się trochę wykurować psychicznie, to musimy coś z tym zrobić.